Zapisać w mieście, z którego pochodzi ród Jezusa, ród Dawida.
Gdy ujrzeli gwiazdę, bardzo się radowali. A oto gwiazda, którą widzieli na wschodzie, szła przed nimi.
Kłaniajcie się, królowie, to hasło tegorocznego Orszaku Trzech Króli. Przypominamy sobie jeszcze raz, kim jest ziemski król i władca narodu, jak na przykład koronowany tysiąc lat temu Bolesław Chrobry, pierwszy król Polski. I pamiętamy, że otrzymał on władzę od najwyższego króla, od Boga. Do tej władzy został przez Boga namaszczony.
Potwierdzają to ewangeliczni mędrcy, królowie, którzy przybywają do Betlejem i oddają pokłon królowi świata, którego dwa tysiące dwadzieścia pięć lat rocznicę narodzin obchodzimy w tym roku, roku jubileuszowym, ogłoszonym przez papieża Francisz-, Franciszka. Wszyscy powinniśmy się uczyć od mędrców, komu należą się pokłony.
A teraz już witamy trzech królów. Niech ich nadejście ogłoszą fanfary.
Król Kacper jest królem Europy. Król Melchior przywędrował do nas aż z kontynentu azjatyckiego, a król Baltazar przybył z dalekiej Afryki.
Mędrcy.